Składki na ubezpieczenie zdrowotne w Holandii znowu w górę. W przyszłym roku składki na holenderskie ubezpieczenie zdrowotne wzrosną o kolejne trzydzieści dwa do czterdziestu euro rocznie. Rząd planuje, że miesięczna składka będzie wynosić około sto sześćdziesiąt euro, czyli trzy do czterech euro więcej niż obecnie. To nie pierwsza podwyżka. W ubiegłym roku ubezpieczyciel pobierał nawet o dziesięć do dwunastu euro miesięcznie więcej niż wcześniej. Badania holenderskiego Urzędu do Spraw Konsumentów oraz Urzędu do Spraw Opieki Zdrowotnej pokazują, że ponad połowa mieszkańców Holandii przepłaciła w zeszłym roku średnio sto trzy euro za swoje ubezpieczenie. Dlaczego tak się dzieje? Zbyt wiele podobnych pakietów, niejasne różnice w ofertach oraz sprzedaż tych samych polis pod różnymi markami. Efekt jest prosty. Wielu ludzi płaci więcej niż powinno. Jeśli szukasz tańszego ubezpieczenia, warto skorzystać z darmowych porównywarek. Independer kropka N L, alpina kropka N L. Ile ty płacisz miesięcznie za swoje ubezpieczenie i jaki masz pakiet? Zostaw komentarz i nie zapomnij zaobserwować tutaj, na YouTubie i Instagramie, aby być na bieżąco z taką tematyką.